Chyba wspomniałem już na którymś z filmów, że nie jestem wielbicielem broni krótkiej. No ale naturalną kontynuacją materiału o grocie z radomskiej fabryki broni wydał mi się film o innej współczesnej konstrukcji strzeleckiej, nie tylko w mojej opinii zasługującej na uwagę. To godny następca Visa, wzór trzydzieści pięć, uznawanego powszechnie za jeden z najlepszych pistoletów w historii. Witam w kolejnym odcinku poświęconym najnowszemu współczesnemu pistoletowi produkowanemu w Polsce. I wypada dodać, zaprojektowanemu w Polsce również. Mówiąc o Visie sto, użyłem określenia godny następca wzoru trzydzieści pięć. Co było takiego niezwykłego w międzywojennej konstrukcji polskiego pistoletu, któremu wiele osób zarzuca, w sumie słusznie, bycie nielicencjonowaną kopią innej legendy strzeleckiej, czyli Colta dziewiętnaście jedenaście? W jednym z amerykańskich czasopism poświęconych strzelectwu, Guns and Ammo, jest to chyba moje ulubione amerykańskie czasopismo o broni, w tym konkretnym numerze, co prawda, nie ma nic o polskich wisach, ale jest znakomity artykuł o S K S. W każdym razie artykuł o Visie wzór trzydzieści pięć można znaleźć w internecie. Link postaram się zamieścić w opisie do tego filmu. Ad meritum. Właśnie w Guns and Ammo trafiłem na opracowanie poświęcone naszej broni. Autor tego opracowania, Gary James, pisze tam między innymi tak. Vis trzydzieści pięć, znany również jako Radom, udowodnił swą wartość jako jeden z najlepszych pistoletów samopowtarzalnych kalibru dziewięć na dziewiętnaście milimetrów wszech czasów. I zwraca uwagę, że broń powstała jako miks rozwiązań dwóch konstrukcji Johna Mosesa Browninga, modelu P trzydzieści pięć i właśnie słynnej wspomnianej dziewiętnaście jedenaście. Ale ten genialny w gruncie rzeczy miks nie wziął się znikąd. Opracowany został przez inżynierów projektantów Piotra Wilniewczyca i Jana Skrzypińskiego. Tego pierwszego kojarzycie zapewne z innej słynnej polskiej broni, już powojennej, a mianowicie pistoletu maszynowego Rak, chociaż w jego przypadku ta sława nie zawsze była dobra. Wracając do modelu trzydzieści pięć. Zewnętrznie nasz Vis przypominał połączenie Bro-, Browninga High Powera i modelu Colt dziewiętnaście jedenaście Government. W rzeczywistości system krótkiego odrzutu lufy używany w polskim miksie był taki sam jak w obu wspomnianych pistoletach zaprojektowanych przez Browninga. Pod wieloma względami polski pistolet VIS trzydzieści pięć przypominał swoich poprzedników. Miał bezpiecznik rękojeściowy, dźwignię blokującą i zwalniającą zamek, ale ciekawą i wyróżniającą go cechą był brak manualnego bezpiecznika.
To w sumie analogia do Visa sto, o czym za chwilę. Zamiast tego na tylnej części zamka z lewej strony znajdowała się dźwignia umożliwiająca wycofanie iglicy i bezpieczne opuszczenie kurka przy naboju wprowadzonym do komory. Ponowne ręczne napięcie kurka pozwalało iglicy powrócić do pierwotnej pozycji. Vis trzydzieści pięć był jednym z najwyższej jakości pistoletów wojskowych wyprodukowanych przed drugą wojną światową. Użyte materiały były znakomite, a dopasowanie i wykończenie broni miały cechy charakterystyczne dla tej przeznaczonej na rynek cywilny, komercyjnej, a nie wojskowej. Na lewej stronie zamka znajdowały się oznaczenia Fabryka Broni Radom, data produkcji oraz Vis wzór trzydzieści pięć, patent numer piętnaście pięćset sześćdziesiąt siedem. Nasz orzełek oddzielał oba oznaczenia. Brązowe, ryflo-, ryflowane, bakelitowe okładki chwytu były oznaczone dużymi inicjałami Fabryka Broni na lewej płycie i Vis na prawej. Tutaj mała dygresja. Nazwa Vis pierwotnie pochodziła od nazwisk konstruktorów, ale przyjęto ostatecznie łaciński zapis przez V, a skrót przestał być skrótem i stał się siłą. Niemcy po zdobyciu radomskiej fabryki broni utrzymali produkcję polskiego Visa. Przemianowany na P trzydzieści pięć P, czyli
Pistole fünfunddreißig polnisch.
produkowany był w tysiącach sztuk. Wczesne niemieckie Radomy wykazywały dobrą jakość wykonania, ale w miarę trwania konfliktu dopasowanie i wykończenie zaczęło się pogarszać, a oszczędności produkcyjne związane z brakiem materiałów też zaczęły dawać o sobie znać. Wykończenie bardzo ucierpiało, a późniejsze pistolety, właśnie te z niemieckiej wojennej produkcji, wykazywały ślady frezowania, które były nie do pomyślenia w pistoletach z wczesnej produkcji przedwojennej z radomskiej fabryki. Więcej o Wisie wzór trzydzieści pięć znajdą Państwo chociażby w znakomitym filmie na kanale Irytującego Historyka. A ja wrócę jeszcze do artykułu z Guns N' Ammo. Otóż Gary James pisze, że przez lata strzelał z pistoletów VIS trzydzieści pięć różnego rodzaju, co nie powinno dziwić, bo w Stanach Zjednoczonych tej broni jest naprawdę mnóstwo. I stwierdza, że są one jednymi z najcelniejszych pistoletów z okresu drugiej wojny światowej. W jego opinii nasz historyczny Vis jest z pewnością jednym z najbardziej interesujących pistoletów dwudziestego wieku i w jakimś stopniu jest symbolem pewnej polskiej cechy – niezłomności. Tak piszą o Wisie sami Amerykanie, których zastrzeżenia patentowe do konstrukcji Colta dziewiętnaście jedenaście udało się obejść naszym inżynierom. Ciekawe, prawda? Podobnie jak to, że Niemcy produkowali polską konstrukcję praktycznie bez zmian i był to jeden z najpopularniejszych niemieckich pistoletów drugiej wojny światowej. To a propos wyższości niemieckich konstrukcji nad naszymi.
Okej. Skoro znamy pokrótce historię legendarnego Visa, to przejdźmy do czasów nam bliższych i do bezpośrednich poprzedników nowego polskiego modelu. A w tle będzie nam się przewijał już bohater tej opowieści. VIS sto M jeden, czyli model przeznaczony na rynek cywilny, z którego miałem okazję, ja i moi synowie mieliśmy okazję postrzelać na strzelnicy Wilcze Doły, którą tutaj gorąco polecam. Swego czasu do Inspektoratu Uzbrojenia skierowano dokument, w którym sugerowano wyłączenie rozwijanego przez radomską fabrykę broni pistoletu samopowtarzalnego P R piętnaście Ragun z zaawansowanego indywidualnego systemu walki Tytan. Dlaczego? Otóż miało to pozwolić na szybsze wprowadzenie nowej broni krótkiej dla sił zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Podobny zabieg yy, miał miejsce zresztą w przypadku Grota, opisywanego już na tym kanale. Ragun, zbitka od słów Radom Gun, był już po badaniach wstępnych i kwalifikacyjnych. Pistolet samopowtarzalny P R piętnaście Ragun do amunicji dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum pokazano po raz pierwszy w dwa tysiące czternastym roku, czyli rok po rozpoczęciu prac konstrukcyjnych. Te prace nie musiały trwać bardzo długo, bo broń była mocno inspirowana już wcześniejszymi opracowaniami, a konkretnie radomską konstrukcją pistoletów M A G dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt osiem. Ich konstruktor, Marian Gryszkiewicz, pracował zresztą w zespole opracowującym P R piętnaście. Tu mała dygresja. M A G był pistoletem nieco inspirowanym moim ulubionym, chociaż jak wspomniałem, nie przepadam za bronią krótką, Sig Sauerem P dwieście dwadzieścia sześć. M A G został opracowany w dziewięćdziesiątym trzecim roku jako propozycja broni dla Wojska Polskiego, ale przegrał rywalizację z tak zwanym polskim Glockiem, czyli pistoletem Wist dziewięćdziesiąt cztery. Ten ostatni zresztą nie był udaną konstrukcją, chociaż można znaleźć oczywiście jej zwolenników i entuzjastów. Ministerstwo Obrony Narodowej wstrzymało zamówienia na te pistolety w dwa tysiące siódmym roku, ale nie ogłosiło wcale postępowania na nowy pistolet dla wojska. I w ten sposób na wyposażeniu naszych żołnierzy nadal pozostawały P sześćdziesiąt cztery Czak, P osiemdziesiąt trzy Wanat na historyczny sowiecki nabój dziewięć na osiemnaście milimetrów Makarowa, no i wspomniane pistolety Wist dziewięćdziesiąt cztery na nabój para. Dopiero w ramach programu zaawansowanego indywidualnego systemu walki Tytan sformułowano wymagania taktyczno-techniczne nowego pistoletu i tym samym zasygnalizowano potrzebę wdrożenia nowej indywidualnej broni krótkiej.
Na podstawie przyjętych założeń, założeń przyjętych przez wojsko, konstruktorzy z fabryki broni Łucznik Radom spółka z o o rozpoczęli pracę nad nowym pistoletem, którego prototypy zaprezentowano publicznie we wspomnianym dwa tysiące czternastym roku. Kiedy? Podczas uroczystego otwarcia nowej siedziby fabryki. Umowa na dostawę P R piętnaście została podpisana w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku i obejmowała zakup około dwudziestu tysięcy nowych pistoletów samopowtarzalnych. Dostawy miały nastąpić w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nowa broń w pierwszej kolejności miała trafić do żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, by zastąpić pamiętające czasy P R L pistolety P sześćdziesiąt cztery i P osiemdziesiąt trzy. A w setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości P R piętnaście otrzymał nową nazwę handlową, uzgodnioną z przedstawicielami Wojska Polskiego i Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Nawiązanie historyczne było no, bardzo nomen omen celne. Narodził się oficjalnie VIS sto na rynek cywilny, znany jako VIS sto M jeden. VIS sto, tak samo jak M A G, działa w oparciu o zasadę wykorzystania energii zamka swobodnego na zasadzie krótkiego odrzutu lufy z zamkiem ryglowanym przez przekoszenie lufy w płaszczyźnie pionowej. To sprawdzony, ulepszony troszeczkę system Browninga stosowany w przeważającej liczbie pistoletów. Broń korzysta z kurkowego systemu spustowo-uderzeniowego działającego w trybie single action bądź double action. VIS sto nie został wyposażony w żadne zewnętrzne bezpieczniki nastawne. Zamiast tego zaprojektowano automatyczny bezpiecznik wewnętrzny blokujący iglicę, zgodnie z wymogami programu Tytan. Jej odbezpieczenie następuje w trakcie ściągania języka spustowego, to jest bezpośrednio przed oddaniem strzału, co zapewnia odporność na przypadkowy wystrzał, na przykład w razie upadku broni. Ze względu na symetryczne rozmieszczenie manipulatorów, nasz pistolet może być używany przez strzelców prawo, jak i leworęcznych. Dźwignie zwalniające zatrzaski magazynka ukryto w uchwycie, na przedłużeniu dolnej części kabłąka. Obustronne są też dźwignie zrzutu zamka z tylnego położenia, a także dźwignia zwalniacza kurka, tak zwany dekoker. Kształt kabłąka pistoletu może się podobać lub nie, ale umożliwia dogodne posługiwanie się bronią w rękawicach ochronnych zarówno latem, jak i zimą. Kurkowy mechanizm spustowo-uderzeniowy pojedynczego i podwójnego działania, o czym wspomniałem, pozwala na szybkie i celne oddawanie strzałów. Widzę materiały fabryki broni. Pistolet wyposażony jest w światłowodowe mechaniczne przyrządy celownicze umożliwiające precyzyjne strzelanie.
VIS sto zasilany jest z piętnastonabojowych magazynków, które poprzez tak zwane kopytko mogą zwiększyć swoją pojemność do siedemnastu naboi, co stawia go na równie z najlepszymi rozwiązaniami konkurencyjnymi. Szkielet broni wykonano ze stopu aluminium i zaopatrzono w podlufową uniwersalną szynę montażową NATO Rail w standardzie Stanag czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt cztery, dawniej był to standard Picatinny. Pistolet wydaje się być stosunkowo lekki, mając masę bez magazynka poniżej siedmiuset gramów. To jest pory-, wartość porównywalna do zagranicznych konstrukcji z polimerowym, a więc lżejszym szkieletem. A mówimy tu przecież o broni kurkowej, z założenia cięższą od konstrukcji bezkurkowych, choćby ze względu na większą liczbę elementów. Nasz VIS sto ma wymienne okładki chwytu, co umożliwia jego dostosowanie do różnej wielkości dłoni. Ergonomię broni poprawiają nacięcia z tyłu oraz na przodzie zamka. Pistolet dostępny jest w kolorze czarnym, oksydowym, a także w szerokiej gamie barw ceramicznych Cerakotem, jak na przykład różowy, męczony przeze mnie na tym filmie. Zwolenników Glocka i jemu podobnych nie przekonam zapewne do Visa. Kurek, mnóstwo manipulatorów, et cetera. Ale gdy będziecie mieli okazję wziąć go do ręki i wypróbować, to dajcie mu szansę. To naprawdę dobra, dojrzała konstrukcja. Miło mieć w szafie albo u boku broń z orzełkiem, zwłaszcza gdy na co dzień biega się z odrapaną, ale w sumie wierną Cześką, jak robi to mówiący te słowa. Serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Polecam gorąco film o pompiczce, niedawno wrzucony, a w którym pokazuję polską konwersję do, do tego historycznego czeskiego P M-u. Polską konwersję zaprojektowaną w bezpłatnym oprogramowaniu kadowskim i wydrukowaną w technologii druku trzy D. Także pokazuję, no, nazwijmy to tutorial z malowania, nakładania kamuflażu na broń. Kamuflażu takiego w moim wykonaniu, chociaż on za każdym razem wychodzi troszeczkę inaczej, to zasady postępowania są y, takie same. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, dawania łapek w górę, łapek w dół. Niech się dzieje po prostu coś na, na tym kanale i postaram się przygotować niebawem kolejne firmy, filmy, przepraszam za przejęzyczenie. Tym razem będą one już dotyczyły y, tematyki stricte kadowskiej, ale staram się zawsze, żeby te materiały były przygotowane na tyle interesująco, co mam nadzieję, że się udaje, że mogą zainteresować także osoby na co dzień nie zajmujące się projektowaniem. A myślę, że i dla nich coś ciekawego w sumie się znajdzie. Pomyślcie, czy nie fajnie by było samemu móc przygotować jakieś gadżety, akcesoria do personalizacji swojej broni?
Jeszcze raz dzięki za uwagę.